Wiecie co? Jestem zajarany jak mały dzieciak. Ja już tak dawno nie byłem na rybach, że to się w głowie nie mieści. W końcu, w końcu puścił lód, więc mogłem zjawić się nad jednym z moich ulubionych starorzeczy. Proszę zobaczyć. Dzisiaj zabrałem ze sobą ten kijek Solum Blaze do 10 gram. Taki trochę mocniejszy. Ostatnio miałem do 5, teraz do 10. I słuchajcie, przy okazji też zaraz Wam pokażę. Będę testował, sprawdzał nowe gumy. Najpierw sobie standardowo spróbujemy na pupę od Fishupa, tą malutką, zobaczymy, czy coś w ogóle się będzie działo. I zaraz Wam pokażę, jakie gumki nowe sobie przygotowałem. Coś, na co jeszcze nie łowiłem, więc jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. No siemanko, moi drodzy, no w końcu nad wodą. Trochę czasu minęło, były targi, później były trochę pogoda nie pozwoliła, bo trochę przymroziło, woda była zamarznięta. To są, no niestety, no urok takiej wody jest taki, że tutaj lekki mrozik i tutaj już od razu pojawia się pokrywa lodowa, taka lekka, ale już uniemożliwiająca łowienie. Ale dzisiaj za to pogoda taka w zasadzie kwietniowa, no lód puścił, więc czas najwyższy było zjawić się nad wodą, tak jak mówię, delikatny spinning, mam trochę nowych gum przygotowanych, wszystko to sobie dzisiaj sprawdzimy. No mam nadzieję, że chociaż cokolwiek będzie brało. Powiem Wam też, bo jest kilka nowych informacji, jeżeli chodzi o Deepera, ale to później. No z racji tego, że jak wiecie, ja na kanale pokazuję, używam tego Deepera i gdzieś tam Was informuję o różnych nowościach, to jest fajny teraz opcja abonamentu Premium Plus dla wszystkich tych, którzy kupując boją się, że gdzieś tam zarzucając to urządzenie je stracą i jakby zostaną z ręką w nocniku. Ale o tym wszystkim później. Najpierw lecimy połowić. W końcu. Dobra, tu jest takie też miejsce, które warto obłowić. Zobaczymy. Tak zmierzam w kierunku tych tam miejscówek, tych co zawsze łowię, ale po drodze trzeba sprawdzić tutaj, nie? Co to jest? Już myślałem. Serce mocniej zabiło już. Dobra, parę rzutów kontrolnych zawsze nie zaszkodzi. Jak się, kurde, nic nie dzieje, to lecimy dalej. Wiecie, jak jest ciepło? Jest po prostu, no normalnie kwiecień. Niebywałe, to jest koniec stycznia, a jest pogoda jak w kwietniu. Za ciepło się ubrałem. No słuchajcie, będzie ciekawie. Woda do góry poszła i to znacząco. Także prawdopodobnie ta ścieżka będzie zalana. Będzie wesoło. Dobra, ale na szczęście nie jest tak wysoka, żeby nie móc tutaj dojść. No po prostu będę chodził po wodzie, ale to w niczym nie przeszkadza. Dobra, jeden rzut tu. Nawet lepiej, że jest trochę wyższa woda, moim zdaniem. No teraz idę w to miejsce, gdzie tak największe prawdopodobieństwo jest, moim zdaniem, zawsze było tutaj najlepiej. Albo najczęściej. Nie zawsze, ale najczęściej. Kurde, strasznie rozryrane.
No dobrze, to idziemy dalej. Jakoś strasznie dużo nie poszła ta woda do góry, ale trochę, no widzicie, tutaj gdzieś ścieżka, no wszędzie stoi ta woda, to wszystko podmokło. To się zrobiło po prostu bagno takie. Ale jeszcze na tyle, że można chodzić. Podejrzewam, na wiosnę będzie taka woda, że można tu nawet w woderach może być problem. Dobra. Tutaj już jest ten obszar wody. Tu jest troszeczkę szerzej, tu już jest ten obszar wody taki. Zwykle okonie tu lubiły stawać. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Dobra, założę może większą przynętę. Najpierw chcę na coś sprawdzonego w ogóle zobaczyć, czy będzie jakaś reakcja i później będę sobie sprawdzał te nowe gumy, nie? A jak się nic nie zadzieje, to też będę sprawdzał oczywiście. Ale najpierw tak na pewniaczka chcę zobaczyć. Jakby się kto pytał, to nie jest tak, że jak już takie starorzecze się namierzy, to macie stuprocentową pewność, że w takim miejscu połowicie, bo to starorzecze jest doskonałym przykładem. Ono jest połączone z rzeką w ogóle. I o kurde, tutaj to ja nie wiem, czy ja przejdę. O czym ja mówiłem? Aha, że starorzecze nie jest, no tak, tutaj właśnie bardzo często jest tak, że jak się przyjeżdża, to tutaj wcale nie ma jakiegoś szału. Może być tak, że połowimy, a może być tak, że niestety dupa jaś. Wiecie co, muszę się przełączyć na GoProka, bo tutaj już jest taki klimat, że nie wiem, czy zaraz się nie wpier tego, nie? Dobra. Już się tu prawie zapadłem, chwilę postałem już. Tutaj chcę tylko. Tam już dalej nie przejdę chyba przy tym stanie wody. Ale tu kawałek, mam nadzieję, że... Tylko wiecie, ja tak trochę ostrożnie, bo ja tu nie wiem, czy tu jakiś bób, jakiejś dziury nie wykopał. I wtedy będzie niefajnie. Jakby mi się udało tutaj na tą kępkę stanąć, to by było super, ale może zanim to zrobię... O, tutaj jest coś tam pod spodem takiego twardego, dobra. Tu zrobię parę rzutów. Cyk. A, o właśnie tam mi chodziło, żeby pod te trzcinki się dostać. Słabiutko coś wam powiem. Dzisiaj mega słabiutko.
Trochę mi się to nie podoba, bo tutaj się kurde nic nie dzieje. Nawet te małe bździągwy nie uderzają, to tak trochę wygląda słabo. No nic, to najwyżej będzie taka przygoda bez ryby, no co. Po takim czasie to się należy, nie? Próbuję oczywiście w dwojaki sposób, tak jak pamiętacie z poprzednich odcinków, albo podbijam, albo daję przynęcie opaść i bardzo powolutku ją ciągnę po dnie. To ta pora roku jest taka, że to takie prowadzenie się często sprawdza właśnie. Czasami wręcz zatrzymuję i czekam chwilę. I prowadzę dalej. Prowadzenie na tą porę roku, na takie miejsca bywa bardzo skuteczne. Ale może nie dzisiaj, co? Kurde, no trochę mnie to wkurza, nie? Bo to tak to jakby jest spragniony brania, ale pójdę jeszcze tam. O, parę godzin mam to. Te gumy wam pokażę, o. Coś tam będziemy mieli co robić. Dobra, to sobie spróbujemy teraz w innym miejscu. Słuchajcie, tu chwilę sobie stałem na skarbce, patrzyłem, tam widzę, że w tamtym miejscu drobniczka lekko oczkuje, co jest dobrym znakiem. <clears throat> Dlatego jak tutaj zrobię parę rzutów, to pójdziemy tam. Jak jest drobniczka, może jest tam i okoń. Na tamte miejsca wrócę trochę później. Późnym popołudniem, bliżej może wieczora, czy jak będzie się już trochę niech to słońce mi za drzewa się schowa. Tutaj tak było, no tak jest tutaj, że to czasami one nie biorą cały dzień, a na wieczór gdzieś tam. No mówię, to nie jest takie miejsce, że tu się przyjedzie to i się od razu nie wiadomo co nałowi. Trzeba też trafić w dzień. Zresztą mówię, to jest połączone z rzeką, te ryby też wędrują. Teraz się bardzo zmieniła pogoda, bo się zrobiło z takiego lekkiego mrozu, no mówię, no kwietniowe słońce jest ciepło, przeokrutnie, więc też cholera wie, gdzie ta ryba powędrowała, dlatego sobie teraz bliżej rzeki spróbujemy. Chwila przerwy, słuchajcie. Po takim ciężkim łowieniu tyle ryb, to trzeba chwilę odpocząć. A tak serio, to bardzo źle to wygląda dzisiaj. Chyba nic z tego nie będzie, ale cierpliwie czekam jeszcze do wieczora. Mam nadzieję, że jak to słonko się schowa. Nie wiem, czy tu tak trochę zaczynam taki wniosek wyciągać, że tutaj nie jest za dobrze, jak jest słońce. W każdym bądź razie, korzystając z chwili przerwy, woda troszeczkę poszła do góry. Jak pamiętacie, w jednym z ostatnich odcinków tutaj, właśnie z tego starorzecza, pokazywałem wam, ile jest tej wody za pomocą echosondy Deeper, którą bardzo często używam sobie, właśnie zabieram, bo ona jest łatwa jakby w transporcie, bardzo szybko się to obsługuje. Idealna do łowienia z brzegu, do sondowania z brzegu również, bo nie tylko. I pokazywałem wam, ile tej wody jest. Teraz pewnie widzicie ujęcia z tych odczytów, więc podejrzewam, że tak ze 30 centymetrów No myślę, że ze 30 cm trzeba by do tego, co widzicie, dodać. No jakby na razie się to nie przekłada na ryby. Ale jak już jesteśmy przy tym deeperze, bo wiem, że wielu z Was jest tym urządzeniem zainteresowana i wielu z Was też miało problem, to jest taki feedback, który Deeper dostaje, że jakby wielu użytkowników no miało obawy, co się stanie, jak na przykład, nie wiem, wyrzucicie tą echosondę i gdzieś tam sobie ją urwiecie, ona poleci, nie odzyskacie jej, no to co wtedy, czy wszystko Wam przepada? I teraz pojawiła się taka opcja, jak wejdziecie sobie w aplikację Fish Deeper, wejdziecie sobie w menu, abonament, klikniecie sobie tutaj na swoją nazwę użytkownika albo moje konto. Macie coś takiego jak kup premium lub premium plus. I to premium plus daje takie możliwości w porównaniu do, jakby macie opisane w premium mapy głębokości, mapy twardości dna, mapy 3D. W premium jest w zasadzie to samo, mapy głębokości, twardości dna i 3D, plus pakiet ochronny i do tego jeszcze rabat 20% na akcesoria. Pakiet ochronny polega na tym, no to nie jest do końca bezpłatne oczywiście, no bo wiadomo, ale jeżeli urwiecie tą echosondę, ktoś wam ją ukradnie, tutaj zresztą jest cały opis, coś tam się z nią stanie, to za jakąś tam opłatą oczywiście, ale nie za jakby pełną wartość tego urządzenia, możecie sobie drugie urządzenie nabyć i to stare zostaje dezaktywowane, a wy jakby macie to drugie. To jest taki pakiet ochronny, no jakby coś się stało. No to jest o tyle dobre, że nie musicie drugi raz tyle samo siana wydawać, tylko no zawsze to jest tańsza, dużo tańsza opcja. No myślę, że taki fajny ukłon, no. Najczęściej no zrywa się albo coś się z tym dzieje z naszej winy, no to coś tam no, trzeba też zapłacić za to, ale no to jest dużo, dużo mniej niż mielibyście płacić za nowe urządzenie. Ba, dużo mniej, dużo mniej. Za wymianę echosondy dodatkowa opłata no 60 euro, nie wiem po ile teraz jest euro, no 120, no pewnie z 250 zł pewnie, no około 300 zł niech będzie, no to jak to się, no to jakby to się prawie że nijak ma do ceny normalnego takiego urządzenia z półki sklepowej, więc tam za niecałe 300, zależy jaki jest kurs. Jak coś się stanie, no to jeszcze macie tą opcję, że możecie sobie w ramach tego abonamentu to urządzonko uzupełnić. I dodatkowo no właśnie jest ten rabat 20% na akcesoria. Tam są fajne akcesoria, jakieś uchwyty do łódek, do pontonów, do kajaków, zależy gdzie chcecie to montować. I wiele, wiele innych. Zresztą zapraszam Was, odsyłam Was do linków pod tym filmem, wszystko sobie zobaczcie. To jest taka informacja dla tych, którzy jakby obserwują te tutaj różne takie moje działania z tym deeperem, są tym zainteresowani, mieli takie obawy, no to przekazuję Wam informację, <clears throat> że teraz te obawy w jakiś tam sposób zostały, myślę, rozwiązane. Jest to jakaś tam fajna opcja, żeby gdzieś tam, no tak jak mówię, no to ryzyko zawsze jakieś tam jest. Mi się już też zdarzyło, że kiedyś Robiłem zamach do tyłu i o drzewo zahaczyłem. Jak wyrzuciłem, to mi sama echosonda poleciała. Na szczęście wiatr był w moją stronę, więc mi to jakby do brzegu dopłynęło. Ale zdarza się, no, zdarza się. A swoją drogą, tak jak mówię, szczególnie na takie starorzecze, ja będę jechał niedługo. Mam propozycję, mam zaproszenie, to zresztą też zobaczycie, bo mam nadzieję, że uda się, żebyśmy wspólnie sobie połowili. Naprawdę z bardzo dobrym spinningistą. No taka pora roku, więc takie kanały. I tam też sobie oczywiście tego deepera zabiorę, bo ja zawsze sobie na takie nowe wody zabieram, albo na wody, które znam, ale chcę sobie je dokładnie przesądować. No mi to bardzo leży po prostu i dlatego z tego korzystam i dlatego też Wam to pokazuję. No dobrze, słuchajcie. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tutaj mojego monologu. Ja idę dalej i jak sobie tam dojdziemy, bo chyba pójdę tam, gdzie byłem i po prostu będę rzeźbił. I jeszcze sobie zanim tam zejdę, to sobie te gumki zobaczymy. Bo jeszcze chciałem zobaczyć właśnie, co tam mam, bo gdzieś tam też właśnie dostałem parę przynęt tak na sprawdzenie, więc sobie sprawdzimy, nie? Dobra, to idziemy. Zaszło trochę słońce. Generalnie łowić to tutaj chcę, tylko że tu nie wejdę, nie? Bo tu jest podmokło, to muszę całe teraz naokoło obejść. Dobra, tu będę schodził, to zobaczmy sobie te gumy. Ja sobie coś od razu z plecaka wybiorę i już będę na to łowił teraz. Słuchajcie, to są gumy M5 Craft. Ja już coś kiedyś miałem od nich i mi to działało. I co tutaj mamy? Cheater 1,5 cala, cheater 1,5 cala. To są takie tantowate. Dobra, ten kolor mi siedzi. To biorę. Kozjawka 1,5, to jakaś taki brown pumpkin, green pumpkin, cola, baby crayfish, raczki. O, zobaczcie, fajnie te raczki wyglądają. Patrzcie, jakie raczki. Fajne takie, o, nie za duże. Mega to wygląda. Dobra, to tak, biorę te raki, to biorę w kieszeń, to biorę w kieszeń i to biorę w kieszeń. Kola. Takie wszystko w czerwienie. A to sobie schowam. Dobra, i od razu sobie założymy. Słuchajcie, no podobno bardzo dobrze to działa, więc jak była okazja, to czemu by nie? Trzeba próbować nowych rozwiązań, tym bardziej, że czasami stare rozwiązania mogą być już... No to po kolei będę to po prostu, o, wezmę to, tamto, później będę zmieniał. Czasami wiecie, jest coś takiego jak przebłyszczenie wody. Czasami jak jest jedna woda młócona jednym rodzajem przynęt albo jedną przynętą, no to faktycznie już te ryby się opatrzą i warto wtedy pokazać coś innego. Więc spróbujemy. Zobaczcie. Robaczek mały właśnie do takiego dłubania, takiego jak ja lubię. Już później taka harmonika, taki przegub, żeby ten... O, fajne to jest, zobaczcie. Mega to wygląda. O, to będzie, powiem wam, to może być sztosik. Także nie bójcie się eksperymentować, słuchajcie, wręcz to jest wskazane. Wiecie, ja też tak trochę się łapię na tym, że utknąłem w tej tancie, tak czyli tylko tanta, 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 ewentualnie ta pupa, a to też trzeba trochę czegoś innego próbować. Tym bardziej, że mówię, Czasami te ryby już widziały naprawdę wszystko, albo no dużo rzeczy i nie chcą tak chętnie reagować. To wtedy warto. I to chyba na wszystkie gatunki ryb tak działa. Mówię tu oczywiście o spinningu, rybach drapieżnych. To też są takie robaczki, więc tutaj też będę mógł prowadzić albo z opadu, albo podszarpując, albo właśnie wręcz wlokąc pod dnie. Zresztą nawet teraz to tam nawet jakieś kopytka. Też uważam, że tam można pod dnie spokojnie próbować to prowadzić. No, zobaczymy tam dalej. Jeden rzut jak... O, coś zabomblowało tam. Tam jak szedłem, stały dwa samochody. Dwóch spławikowców tam siedziało. Jeden siedział w takim miejscu dobrze rokującym, to też tam lubiły brać ryby, ale to na końcu spróbuję, bo on prawdopodobnie jeszcze tam siedzi, a tam tak nie ma pola manewru, żeby gdzieś tam się koło niego przykleić. Tam jest bardzo mało miejsca, więc może później jak pojedzie. Z tym jednym rozmawiałem, też mówił, że słabo. Jedną jakąś tam małą rybkę miał. No dobra, to sprawdźmy tego raczka. Może coś zupełnie innego im trzeba. Nie wiem, powiem wam, że no padaka straszna jest. I coś takiego. Patrzcie. No ładne, nie? Pewnie nie potestuję za bardzo, bo mówię, nie ma brań. Tylko raczka też zbroję sobie w czeburaszkę. Tak normalnie jak tanty tam, czy te pupy. Raczki na tą porę roku są bardzo fajne, bardzo mogą być skuteczne. To jest bardzo dobra pora na takie przynęty. Też je można prowadzić szurając po dnie. Lekkie podskoki. A może też z opadu, ale może być skuteczne, tylko że kurde no. Wiem, słońko zaszło, a tak mniej świeci. Nic tu się nie zmieniło. Może nie ma ryby, ale w ogóle, no bo znowu co? No obserwujemy wodę, nie? Nic się nie dzieje kompletnie na tej wodzie. Nie ma tutaj, nic nie oczkuje, żadna fala, żeby coś z trzcin wychodziło, bo czasami to też było widać, że coś tam przy tych trzcinach się dzieje, jakieś ryby się kręcą, jakaś tam się trzcinka rusza, jakaś falka z tych trzcinek się gdzieś pokaże. Nie ma nic. Tak jakby albo one są totalnie nieruchome, albo ich tu po prostu nie ma. Tam gdzie zaczynaliśmy, tylko zobaczę, może ten wędkarz już poszedł, tam będzie miejsce, żeby tam porzucać. No tutaj kompletnie, mam wrażenie, że tutaj nie ma ryby. Tak jak mówiłem, nie widzę w ogóle nic. No pozostaje wybór albo stać tutaj do końca, liczyć na cud albo zbawienie, ale że ja nie za bardzo przepadam za takimi rozwiązaniami, bo się po prostu nudzę, więc idę dalej. No. Tyle zostało tam z 2 godzinki niecałe, zobaczymy sobie tam. Tam jest także przy rzece, znowu trochę popróbuję, jak nie, to pójdę w te rejony. No wiecie, to tak jest w wędkarstwie, nie? Że w sumie ważne jest to, żeby do końca, jak to się mówi, walczymy do końca, ale faktycznie w tym wędkarstwie coś jest, bo nierzadko się okazuje, że właśnie te ostatnie minuty potrafią dawać ryby. Tym bardziej jak się szuka. O, ale tu rozryrane. Zobaczcie.
Tutaj to jest dobrze, jak tam byłem, to tam jest takie miejsce, że po prostu prawie mi kaloszy brakło. No to jest, o zobaczcie, no woda poszła do góry, ale trzeba wtedy chodzić boczkami tutaj. Ładnie, gdzie nie przedeptane. Po kępkach trawy. To jest o tyle fajnie, że tam generalnie jest takie wypłycenie. Tak w połowie odległości rzutu jest taki spad. To są zawsze jakieś spadziki, kanciki, to są zawsze dobre miejsca na ryby. No dlatego też tutaj jak są, to tutaj się też lubią trzymać. Pytanie tylko moje jest takie, czy to ocieplenie nie sprawiło, że ta ryba wyszła w rzekę. Ja nie wierzę, nie? Jeszcze spadł. <laughs> Ale był taki, nie? Ale jest ryba. No nie ma, no w sumie nie ma, nie wyciągnięta. Chciałoby się powiedzieć, że niebywałe, słuchajcie. No ale tak się czasami zdarza. Zrobię sobie krótką przerwę. Jestem już parę godzin tutaj i no ten jeden kontakt, mały okonek jakiś, który i tak spadł, troszeczkę to potrafi jednak te morale nadszarpnąć, więc już <laughs> chyba nie spodziewam się zbyt wiele. Niemniej jednak jak już jestem, to wyczekam do tego wieczora, zobaczę, co się zadzieje. To nie znaczy, że jak dzisiaj nic się nie działo, to jutro się tu nie zadzieje. Jeżeli macie taką sytuację, to też się nie zrażajcie, bo czasami jest tak, już tutaj też miałem wielokrotnie tak. Dzisiaj po prostu zdecydowałem się nagrywać, mimo tego, że ryby nie będzie, bo długo już nic nad wody nie było, ale bardzo często tutaj miałem tak, że właśnie nic się nie działo, na drugi dzień przyjeżdżałem, bardzo fajnie połowiłem. Także jak nie dziś, to jutro. Dobra, wiecie co? Jakby to powiedzieć. No dzisiaj porażka kompletna. No. Można sobie tłumaczyć, że na tym polega wędkarstwo, że czasami tak bywa, że nie liczą się same ryby, że dobrze jest spędzić czas na łonie natury, ale wolałbym jednak zdecydowanie te ryby złowić. Koniec filmu.